H, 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 HaRuach, HaRuach, HaRuach. No to zaczynamy. Wiatr wieje tam, gdzie chce. Wiatr to jest nasze polskie tłumaczenie. Z greki to jest słowo pneuma, czyli duch. W hebrajskim również haruach, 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 har. To też jest słowo duch. Więc to, że my w naszym polskim tłumaczeniu mamy wiatr, możemy podłożyć słowo duch. Wieje tak jak chce, czyli inaczej duch działa tak jak chce. I co to dla nas oznacza? Oznacza to tyle, że Duch Święty często działa tak jak On chce, niekoniecznie tak jak ja chcę. Fajnie by było, jakby działał tak jak ja chcę. Oczywiście załatwił mi dużo forsy, fajną <laughs> pracę, mi grzeczne dzieci i tak dalej. Ale Duch Święty działa tak jak On chce, to może niekoniecznie z naszymi pragnieniami współgrać. Tutaj pytanie, czy to znaczy, że Duch Święty mnie unieszczęśliwi, dlatego że nie będzie współgrał z moimi pragnieniami? Nie. Na przykład to, że chciałabym być bogata, hipotetycznie, to niekoniecznie może mnie zaprowadzić do szczęścia. I Duch Święty współgra z tymi pragnieniami, które współgrają z tym, co tak naprawdę ty chcesz. Więc Duch Święty tak naprawdę współgra z twoimi pragnieniami, ale takimi głębokimi i prawdziwymi, nie takimi, które pochodzą na przykład ze świata, ze środowiska, z oczekiwań innych ludzi i tak dalej. Więc to jest jedna rzecz, a druga jaka była? Duch Święty czasem ma niekonwencjonalne sposoby działania. To znaczy czasem może zapraszać cię do rzeczy, których na przykład się boisz. Boisz się na przykład opinii innych ludzi, czy ci się uda i tak dalej. I cię tak wpycha w jakieś nowe role, nowe sytuacje, w których myślisz, że sobie nie dasz rady. I wtedy on działa tak jak chce, nie tak jak dyktuje twój lęk. No i jeszcze czasem może robić wbrew. To jest najśmieszniejsze. Szustak opowiadał taki przykład, że prowadził super wspólnotę, w której działy się ewidentne Boże jakieś doświadczenia, uzdrowienia, radość, dary Ducha Świętego i tak dalej. No i zakon kazał mu tą wspólnotę zamknąć po prostu. Oczywiście on to średnio przeżył, było to dla niego bolesne, ale okazało się, że ma przed sobą jeszcze większe zadanie, jeszcze większą wspólnotę i w tym sensie Duch Święty często robi nam wbrew, kiedy na przykład my sobie gdzieś tam ulepimy swój mały, mały ogródeczek, będziemy sobie pielić swój mały ogródeczek i Duch Święty nam go zniszczy. Zawsze dlatego, że ma dla nas coś ważniejszego, większego i piękniejszego i co będzie głębiej na nas oddziaływać i głębiej też spełni nasze pragnienia. No i w przypadku Szustaka to było to, że po prostu miał dla niego jeszcze większą wspólnotę, w tym przypadku internetową. Duch Święty działa tak, jak On chce. Jego wola nie równa się z moją wolą, ale Jego wola i to, do czego On Cię będzie zapraszał lub już Cię zaprasza, to są rzeczy piękne dla Twojego dobra i rozwoju. Zawsze będą prowadzić tylko i wyłącznie w stronę spełnienia Twoich pragnień głęboko zasianych w sercu przez Boga. Także czasem robi wbrew, ale warto się na to zgodzić i zaobserwować, co się potem wydarzy. Bo On robi wbrew tylko kiedy ma dla Ciebie coś jeszcze lepszego.